Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Deszcz i inne opady znacznie zmniejszają bezpieczeństwo na drodze. Powodem tego jest nie tylko pogorszenie przyczepności gumy do nawierzchni, czy też to, że samochód może po prostu wpaść w poślizg. A droga hamowania zauważalnie się wy. Opady same w sobie również powodują znaczne uszkodzenia samochodu. Obecność czujnika deszczu na przedniej szybie nie jest więc fanaberia, ale koniecznością, która wielu jednak ignoruje. Czym jest czujnik deszczu? Czujnik deszczu to urządzenie optoelektroniczne, które jest mocowane na przedniej szybie samochodu i reaguje na wzrost wilgotności. Czujnik jest w stanie sterować wycieraczkami i mechanizmami odpowiedzialnymi za otwieranie i zamykanie szyberdachu oraz okien w drzwiach. Urządzenie ma znacznie ułatwić życie kierowcom. Nie jest tajemnica, że śnieg, deszcz i błoto znacząco komplikują proces prowadzenia samochodu, a konieczność właczania i wyłaczania wycieraczek, dostosowywania intensywności ich pracy odwraca uwagę od drogi. Z czego składa się czujnik? Struktura urządzenia przeciwdeszczowego oparta jest na czujniku światła. Konstrukcja obejmuje emiter podczerwieni, fotodetektor, jednostka sterująca, obudowę, przekaźnik. Wszystkie części znajdują się na płytce w obudowie czujnika. Jednostka sterująca zawiera informacje niezbędne do działania urządzenia. Zasada działania. Czujnik deszczu działa w oparciu o zasadę załamania światła. Czujnik stale bada powierzchnię przedniej szyby pod kątem wilgoci, analizując dane dostępne w pamięci. Jeśli czujnik nie zauważy żadnych zmian w zawartości wilgoci w szybie, w porównaniu do pierwotnych parametrów, kontynuuje działanie zgodnie ze zwykłym harmonogramem. Jeśli jednak urządzenie wykryje załamanie światła, co ma miejsce, gdy szyba staje się mokra, system zamyka blok przekaźników, w wyniku czego samochód otrzymuje informację o początku deszczu. W takim przypadku wycieraczki S A automatycznie aktywowane, a szyby i szyberdach S A zamykane. Na marginesie. Czujnik deszczu jest często połączony z czujnikiem światła. Ten ostatni jest potrzebny do regulacji jasności reflektorów. Niektóre modele mogą nawet wykrywać ilość deszczu padającego za oknem. Na podstawie tych informacji urządzenia dostosowują działanie wycieraczek. Interwał może wynosić dwie sekundy, następnie cztery sekundy, a następnie jedną sekundę. Ponadto niektóre modele mają dodatkowe chipy, takie jak czujnik określający stopień zabrudzenia szyb.
Dodatkowa regulacja urządzenia po zakupie i instalacji nie jest wymagana. Jest to kolejna z jego wielkich zalet. W przypadku korzystania z czujnika deszczu w samochodzie zdecydowanie zaleca się częstsze mycie szyb za pomocą wycieraczek. Dzięki temu czujnik będzie działał wyraźnie i pozwoli na niezwykle dokładne określenie czasu i miejsca rozpoczęcia opadów. Jak prawidłowo zamontować urządzenie? Montaż czujnika deszczu w samochodzie powinien przebiegać w kilku etapach. Nie ma w tym nic skomplikowanego, ale ważne jest, aby zwracać uwagę na szczegóły. Pozwoli to uniknąć problemów z działaniem urządzenia. Prawidłowy schemat instalacji urządzenia wygląda następująco: podłaczenie uchwytu, nałożenie specjalnego żelu, zamocowanie samego czujnika, podłaczenie urządzenia do maszyny, sprawdzenie poprawności instalacji. Pierwszy etap jest najłatwiejszy. Wystarczy zainstalować część, która przymocuje urządzenie do szyby. Odbywa się to za pomocą kleju. W drugim etapie na dwie powierzchnie po bokach urządzenia nakładany jest specjalny żel. W ten sposób zapewnia się bardzo precyzyjna transmisję światła do czujników od zewnętrznej strony szkła. Po nałożeniu żelu czujnik jest bezpośrednio mocowany do uchwytu za pomocą wkrętu samogwintującego lub specjalnych łaczników. Uwaga! Przed podłaczeniem urządzenia do maszyny należy sprawdzić, czy nie ma w nim pęcherzyków powietrza, zanieczyszczeń i innych elementów, które z pewnością utrudnia działanie czujnika. W kolejnym etapie urządzenie można podłaczyć do elektroniki samochodu. Najczęściej czujniki deszczu posiadają cztery styki. Czerwony to zasilanie, podłacza się go do systemu sterowania wycieraczkami. Niebieski, masa, musi być podłaczony do karoserii żelaznego konia. Pozostałe styki mogą mieć różne kolory, od nich zależy działanie wycieraczek. Na ostatnim etapie należy sprawdzić poprawność powtórzenia powyższego algorytmu. Niuanse działania. Podczas korzystania z tego urządzenia ważne jest, aby wiedzieć o pewnych osobliwościach. Należy pamiętać, że żaden mechanizm nie może być doskonały. Czujnik deszczu powinien być umieszczony tylko pionowo. Umieszcza się go w części szyby, do której sięgają wycieraczki. Miejsce instalacji musi być idealnie szklane, bez wyszczerbień i deformacji. Jeśli na szybie zainstalowany jest filtr podczerwieni, może on stanowić poważną przeszkodę w działaniu owiewki przeciwdeszczowej. Większość modeli działa tylko w pierwszej pozycji wycieraczek. Wówczas z powodzeniem koordynują intensywność pracy wycieraczek. W innych pozycjach urządzenie nie może wpływać na ich pracę. Czujnik nie jest w stanie w pełni kontrolować pracy wycieraczek. Czasami dochodzi do miejscowego zanieczyszczenia przedniej szyby z powodu rozprysków z kałuz lub ptasich odchodów. Jeśli czujnik tego nie zauważy, wycieraczki nie włacza się.
Oznacza to, że kierowca powinien pomagać urządzeniu, a nie przenosić cała odpowiedzialność na czujnik. Przy suchej pogodzie urządzenie powinno być wyłaczone, aby wycieraczki nie porysowały szyby bez płynu. Oto, co może nagle uruchomić urządzenie: zachłapania, owady, liście, puk, cienie na drzewach. Streszczenie. Czujniki deszczu S A wykorzystywane nie tylko w prywatnych samochodach, ale także w pracach polowych. Kontrolują systemy nawadniające, regulując ilość dostarczanej wody. Jak zrobić czujnik własnymi rękami? Specjaliści S A zgodni, że własnoręczne skonstruowanie takiego urządzenia będzie niezwykle trudne. Owszem, zasada jego działania jest nieskomplikowana, ale stworzenie go zajmie dużo czasu i wysiłku, a nie jest faktem, że efekt końcowy będzie wysokiej jakości. Konieczne będzie opanowanie umiejętności lutowania i zakup niektórych części, których cena może być równa gotowemu urządzeniu. Jeśli nadal chcesz zaryzykować, zalecamy następującą procedurę. Jako podstawę projektu należy przyjąć przewodność prądu i dwie płytki stykowe. Najczęściej płytki S A wykonane z folii lub drukowane na płytach tekstolitowych w postaci ścieżek. Folię należy wyciąć w formie dwóch płytek z serpentynowa ścieżką pośrodku. Następnie jedna część podłącza się do akumulatora, a druga do przekaźnika. Podczas deszczu woda zaleje płytki i zamknie je, co spowoduje zadziałanie przekaźnika. Do stworzenia takiego urządzenia potrzebne będą folii aluminiowej, podłoże dielektryczne, kleju lub innego utrwalacza, przewody, przekaźnik, zasilacz. Wnioski. Nowoczesne czujniki deszczu S A niezbędnymi asystentami kierowców na drodze. Niezależnie włączają wycieraczki na przedniej szybie, zamykają okna w przypadku złej pogody. Wszystko to pozwala kierowcy skoncentrować się wyłącznie na drodze, co znacznie zmniejsza prawdopodobieństwo wypadku.